Uprzedzam. Dobry wieczór. Tutaj taki live'ik mamy co weekendowy na Chart Hussars. Jedni wchodzą, wystraszą się, wychodzą. A my tu o poważnych rzeczach. Tu Chart Hussars założyło kanał na YouTube, żeby edukować ludzi, nie żeby dawać sygnały. I mili Państwo, co my tutaj mamy? Pan Husaria bardzo ładnie mówił, że na Ethereum poruszamy się w jakimś tam sobie kanaliku, tak? Kanalik jak u ludzi z tego serialu polskiego tam, co to był? O kanalarzach? Był taki serial, podpowiedzcie.
Miodowe
E, Miodowe lata, nie? I tak mówiłem, no, panowie, jeżeli utrzymamy ten poziomek trzy tysiączki, to będziemy szli do góry. Ale pan Husaria zobaczył, że tu się zbudował jeden, dwa, trzy, cztery, pięć impulsik. I ta piąta fala zdecydowała o tym, że tutaj mamy jeszcze A, B, C. Tak na szybko rysuję prowizorycznie, nie? A, B, C. I tu wyszedł A, B, C, super flat. Ściągnął płynność z tego rejonu. Widzicie? Wybił nad. I napisałem na Twitterze: o, panowie, panie, chyba to będzie koniec, ponieważ tu mamy piękną piąteczkę.
I napisałem, że tak chyba te dwa siedemset walniemy. No, na razie jeszcze brakuje stu dolców. Ludzie szukają sygnałów. Nie szukajcie sygnałów, ludzie. Nauczcie się myśleć. My wam dajemy wiedzę. Jest dużo ludzi na Chart Hussars, którzy grają w różnych technikach. Każdy ma inną. To nie ma znaczenia, nie będziemy dyskutować. My mamy te techniki połączyć po to, żebyśmy wiedzieli, co się na rynku dzieje. Mówił Husaria o Bitcoinie. Tak? Tłumaczył. Tu nie ma impulsu. Tu jest double, triple zigzag. Tak? Tu jest double, triple zigzag. Powiedzmy, że tak w skrócie narysuję z trójkącikiem na końcu. I tłumaczył wam ludzie, że po takiej formacji to przeważnie są spadki. Co było pierwszy raz, co wtedy pisałem na Twitterze o tweetie z CoinMarketCap. To był piękny zygzaczek, tak? A B C. Potem zrobiliśmy ponownie wejście, wejście w górę po trampolinie i tutaj też tłumaczyłem. To trzeba umieć czytać rynek. To, że my odbijamy się cały czas od jednej trend linii, to źle wróży, że my poruszamy się w tak zwanym kanale. Proszę. Mamy kanalik? Mamy kanalik. Co możemy sobie tutaj wyobrazić? Tu możemy sobie tak na szybko wyobrazić, że mamy podwójny zygzaczek. A, B, C. I tutaj nasz terminalik ze szkoły fal Eliota, który mówi, że tę stówkę walniemy w dół. Więc trzeba było się liczyć, tylko myśląc z tym, że my sobie pofolgujemy i te sto procent zostanie skasowane. Co się wydarzy potem, to już inna brocha. Ale cały wzrost podwójnego zygzaka z zakończonym terminalem kasuje całą formację. Co będzie potem? Jutro sobie na spokojnie potem pomyślimy. Zobaczcie, tu były dwa trady, tak?
siedem procent i drugi trade sto procent z tego, znowu siedem procent. Tak? czternaście procent. Czy tu idzie się siłować z rynkiem? Nie. My uczymy Was tego, że są formacje, które powinno się odpuścić, a potem przychodzi one trade of life i mamy nasze czternaście procent w range'u, jaki Bitcoin zrobił na poziomie dziesięciu tysięcy dolców, tak? W sumie dziewięć procent wzrostu, a czternaście procent shorta. Mówimy o E T H? Proszę. Pan Husaria tłumaczył od samego początku. Tutaj jest terminal. Ludzie, nie myślcie o tym, żeby, że to Ethereum wzrośnie. Nie myślcie o tym. Poza tym tu się zrobił piękne A B C. To już tak na szybko rysuję, tak? Nie chce mi się dzisiaj, jest niedziela. Powinienem z kobietą leżeć w łóżku. I teraz macie A B C. Co to jest? To jest flat. Flat bije w dół. I tak zrobił. Jeden. Potem kolejny. I zobaczcie, i to się układa tak, że schodzimy coraz niżej. I podobna sytuacja była na X R P dokładnie w tym miejscu. Zobaczmy sobie teraz X R P. Teraz wszyscy na YouTube zrozumieją w końcu, na czym polega formacja Chart Hussars Siusiak. Tak? Czyli ciepły mocz dla inwestorów. Jest to sytuacja, kiedy wykres przypomina formę upuszczonego moczu. Za każdym razem, jak zobaczycie coś takiego, to znaczy, że ten wykres upuszcza, zrobi coraz, nie idzie ani w kanale, nie idzie ani w kanale wzrostowym, ani w kanale zewnętrznym. Zobaczcie. Cały czas jest, ten fraktal jest obniżany. Tak? Ten wewnętrzny cały czas jest kasowany. Musi być cały czas nowy. Tak? To jest układ siuśka. Tak my to nazywamy. Jeżeli jest formacja H W C, czyli tak jak tutaj, nie wiadomo, co się dzieje. Znacie te spraje na polskich ulicach H W P. Tak samo jest formacja H W C. Nie wiadomo, o co chodzi, więc sobie ją odpuszczacie. Ale zobaczcie, co tutaj się zadziało na X R P. Macie podobną sytuację jak na Bitonie. Macie sobie swój kanałek. Czy pociągnięcie linii od tego do tego wystarczyło, żeby tu złapać longa? No wystarczyło. I zobaczcie, tutaj jest jeden do góry, drugi do góry. No trzeci będzie. I to jest takie prawidłowe, jak to się nazywa? To, co dużo ludzi źle robi. Że tu macie W, X, Y, Z. Czyli macie formację A, B, C, macie formację X, macie znowu A w trójkąt C i tu macie znowu X-a. I teraz tak, widzicie, X jest na górze, a W, Y, Z jest na dole. Dlaczego? Bo X jest ważny, a W, Y, Z to są tylko numery e, mnożeń, tak? Pomnożyło się trzy razy. I to jest piękny flat. I po tym powinny być wzrosty. Dlatego mówiłem, nie płakać na Twitterze, nie płakać. Po tym będą wzrosty. Weźmy sobie Solana. Ja tam dużo rzeczy nie patrzę. Ale no, podobna sytuacja. No. Mieliśmy tutaj trójkąt. No to wiemy, że jak jest trójkąt tam na początku, potem jest tam flat, zejście. Tu jest ogólnie taki problem, że ja bym się liczył jeszcze ze spadkami, tak? Tu co senior Ichimoku na grupie mówił, zgodziłbym się z tym, że jesteśmy w stanie w nocy wybić na poziom C M E na całym wykresie.
Żeby po prostu nie powstał gap. Chociaż ten gap już chyba o dwudziestej trzeciej powstanie, tak? I możemy się liczyć, że będziemy go próbować zamknąć, tak? No ale ta formacja, dobra, jeżeli to było tak, jeżeli tu mieliśmy zygzaki dwa, jeżeli tu mamy, przepraszam, jeżeli tu mamy <clears throat> naszego trójkąta, tak? Tu był flat, czyli nasz trójkąt liczy się od tego momentu A, B, C, A, przepraszam, to nie jest trójkąt, to jest do trójkąta. A, B, C, D, E. Czyli tak, pamiętajcie, że tu jest flat, a to jest jedna fala, tak? Zawsze musi, to jest podwójny flat, tu jest też i tu jest zigzag. Ok? Tu jest E. I teraz co my robimy? Jeżeli to były podwójne zygzaki i teraz mamy trójkąt, tak? Hipotetycznie możemy wziąć, tak, że to jest flat po zakończeniu tej fali. Dlaczego mówiłem na Twitterze o wzroście? Bo normalnie to powinno to trochę tak wyglądać, że my to E może być wydłużone przez to, że tu jest kompleks, czyli triple, triple flat z trójkątem. Mamy flata w korekcie B i to wyglądałoby tak. A, B, C. Zaznaczmy sobie to. I to jest, zobaczcie, sto szesnaście tysięcy, sto piętnaście tysięcy wychodzi. To jest nasza fala. Tak samo jak na początku był flat, to tak samo tu będzie flat. I teraz jeszcze sprawdzimy tylko poziom, w jakim my się odbiliśmy. No bardzo ładnie, wybiło sześć jeden osiem, możemy iść do góry. Tak? I czy to jest złe? Nasz trójkąt kończy się tu. Tu coś nie wychodzi. I teraz my mamy korektę naszą odtąd dotąd. Zmienimy sobie na Eee, korektę. Wow! Husaria jest the motherfucker. Patrzcie. Dokładnie sto piętnaście, dwieście pięćdziesiąt trzy dolary, dziesięć centów. To jest nasz target dla Bitcoina. Tym chciałbym zakończyć nagrywanie na naszym cosobotnim, coniedzielnym live ekstra dla publiczności Chart Hussars i dla wszystkich, którzy chcą się uczyć, a nie tylko czekać na sygnały. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego na nowy tydzień.